Siemano, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w chyba już szóstym odcinku naszego dwutygodniowego maratonu filmowego na tym kanale. I dzisiaj, moi drodzy, tak jak obiecywałam w poprzednim odcinku, otwieramy sobie boksa, tym razem jednorożcowego ze sklepu glambella.pl, czyli sklepu mojej oczywiście największej idolki YouTube'owej. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, gdzie otwierałam różowego boksa z tego samego sklepu, to zapraszam, link będzie tutaj, a także w opisie, więc koniecznie sobie zobaczcie. Pamiętaj, żeby subskrybować kanał, tutaj są najnowsi subskrybenci. Jeżeli chcesz się pojawić na następnym odcinku, to kliknij ten czerwony przycisk na dole. I to chyba tyle, co miałabym do powiedzenia, tak w ramach wstępu. Zapraszam, słuchajcie, do otwierania Mystery Boxa jednorożców.
Witam, witam. Za ten kalendarz adwentowy zapłaciłam 595 zł. No drogo.
On już jest chyba troszeczkę cięższy niż ten różowy, wam powiem. Ale myślę, że to po prostu kwestia przypadku, no bo te rzeczy tam są totalnie losowe. Co jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że jest w lepszym stanie niż ten różowy, bo nie jest tak skopany. Jestem ciekawa, czy dostanę tutaj drugi podpis Glam Pauli. O Boże, ja już widziałam troszeczkę, co jest w środku. I boję się zobaczyć, czy to jest faktycznie to. Chwila. Oh fuck. Nie mogę, co to jest? Dobra, super, super, podoba mi się, już giga koks. Dalej, słuchajcie, mamy piórnik w jednorożce, ale mi się to naprawdę giga przyda. Piórnik jak piórnik, dość taki szajski. Wydaje mi się, że no kilka użyć i ten zamek będzie, odleci po prostu. Nie wygląda to na coś trwałego. Dalej, widzę tutaj taki kolejny długopis. W poprzednim boksie również mieliśmy długopis, ale ten widzę, że nie ma zawleczki. Tamten miał zawleczkę. Zaraz przetestujemy, jak on pisze. Ojojoj, co to się dzieje? Chyba pod złym kątem pisałam, nie wiem. Ale coś tu zaczęło przerywać, bardzo niepokojąco. Zobaczmy sobie z bliska. Nie no, jest to niebieski tusz. Tamten był raczej czarny. Jeżeli chodzi o wykonanie tego długopisu, to pozostawia ono wiele do życzenia. Widzicie, tutaj się już zdziera ta farbka, więc to no nie było najwyższej jakości, umówmy się. Aha, możemy mu zdjąć nawet grzywę. Nie wiem dlaczego tak się da zrobić. To chyba nie powinno być możliwe, ale okej. Dalej, breloczek. No też to wykonanie pozostawia wiele do życzenia, no ale umówmy się, tak? To są rzeczy z AliExpress kupione i sprzedane drożej, także no nie wiem, czy tutaj oceniać jakoś bardzo tę jakość, no ale wiadomo, ja tutaj za bardzo nie przydadzą mi się te rzeczy. XD. Dobrze, i czy to jest już ostatnia rzecz? Będzie mi przykro, że to już koniec otwierania, ale wygląda na to, że to już jest ostatnia rzecz i jest to notes. Notes nawet wyprodukowany w Polsce. Ulala! A nie, nie, made in China, dobra, sorry. Tutaj przeczytałam Warszawa, Polska, już myślałam, że to z Polski, ale niestety nie. Coś tutaj się mi on już rozwalił. Czy to tak miało być? To chyba tak nie miało być, widzowie, wam powiem. No nie, naprawdę? Jak można tak źle skleić notes? Jak to jest możliwe w ogóle? Kto to sklejał? No co to jest?
Naprawdę tego się nie da odkleić, to jest tak przyklejone na krzywo. Tutaj najlepiej widać. No przecież to powinno być tu przyklejone, a jest jakoś na ukos dziwnie. Anyway, karteczki mają bardzo ładne kolory. O, jaki fiolet, bardzo ładny fiolet ogólnie. Ale szkoda, że ten notes jest taki kopnięty. No co to jest w ogóle? Ten notes mi giga zawiódł w tym momencie. Zobaczmy, czy coś tutaj jeszcze się znajduje. Uuu, jest i kolejny podpis. No szkoda, że nie z dedykacją, ale myślałam, że będzie tylko jeden. To ciekawe, widzowie, a możecie zobaczyć nawet, że są te podpisy faktycznie własnoręczne, bo się one różnią od siebie. Tutaj już nic więcej, jak widać, nie ma, tylko folia bąbelkowa oraz chrupki kukurydziane. Oczywiście zjem sobie je później, żartowałam, nie róbcie tak.
Podsumowując cały ten box, jest on moim zdaniem dużo gorszy od Mystery Boxa różowego i chyba żadna rzecz nie spodobała mi się tutaj na tyle, żebym ją chciała sobie zatrzymać. Wygląda na to, że najdroższym przedmiotem jest tutaj piórnik, którego jakość wykonania niestety mnie bardzo zawiodła. Materiał jest bardzo cieniutki, a patrząc na ten zamek już sobie wyobrażam, jak się on cały czas zacina. Długopis wygląda, szczerze powiedziawszy, jakby był już przez kogoś używany. Wskazuje na to po pierwsze brak zawleczki, po drugie zdarta farba na zewnątrz i oczywiście fakt, że przy pierwszej próbie pisania tusz już zaczął przerywać, co pokazałam na nagraniu. Brelok wygląda również bardzo źle, ma poszarpane boki i w mojej opinii wyjątkowo brzydko dobrane kolory. Zaś notes, jak sami widzieliście, rozleciał mi się w rękach tuż przed kamerą. Udało mi się go później skleić jako tako i przynajmniej ma śliczne karteczki. Chyba w sumie jest to jedyna rzecz z całej tej paczki, która mi się może jakoś przydać. No może ewentualnie jeszcze długopis, jak nie będę miała czym pisać. Co do balona, trudno jest mi ocenić jego jakość, natomiast mam zamiar go odpakować i spróbować nadmuchać podczas najbliższego streama na Twitchu, także można zaobserwować, jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyjdzie. Natomiast o ile nie jest uszkodzony i o ile nie różni się jakoś znacznie od obrazka, jaki widzimy na opakowaniu, to myślę, że balon może być właśnie najlepszym itemem z całego tego boksa.
Wcale nie nagrywam obu tych boksów jednego dnia i wcale nie nagrywam obu tych pożegnań jednego dnia, ale jest już ciemno, słuchajcie, więc pozwólcie, że tak przy oknie nagram to pożegnanie z moimi cudownymi uszkami, które oczywiście sobie zatrzymuję, bo mega mi się podobają, one są akurat cudowne. Reszta tego boksa prawdopodobnie pójdzie do mojej siostry. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się spodobał ten odcinek. Dzięki bardzo za obejrzenie do końca, do następnego i pa!